Cześć, siemano, wariaty, witajcie, jestem Redo i witam was w nowej gierce. E, oczywiście z Przemkiem.
Siema.
Jak widzicie, jest to Rafcior, e, deska. E, ja mam już trochę materiałów. O kurwa. Właśnie na takiej sytuacji, bo akurat już chwilę płyniemy. E, I... I ten, i jak to się nazywa? Gdzie ty jesteś?
Łe.
Mordo.
Tutaj. Płynąłem po beczkę.
Kto gdzieś widział tą grę albo kiedyś nią grał, wie mniej więcej, że tutaj na początku to jest ostry zapiełdziel.
No niestety. Później zobaczymy, może będzie lepiej. No ale na razie łatwo się nie zapowiada.
Musicie mi wybaczyć to, że już mam trochę materiałów, ale jak tak płynąłem, to mi trochę szkoda było to zostawiać. Tym bardziej, że mi głód i pragnienie leciało, a zaraz mnie dojedzie ten pieroński rekin. Kurwa, na razie jeden młotek by wystarczył. Dobra, trudno się mówi. Co, trzeba coś sobie do smażenia raczej zrobić, nie? Gdzie to było? O Boże, już nie pamiętam.
Mhm.
Ej, nie mamy nic. A nie, tu jest. Filtr. O, to jest ważne. Cztery plastiki potrzebuję, mordo.
E, mam jeden dla ciebie. Ale poczekaj chwilkę. Dobra, mam dwa dla ciebie, proszę bardzo. Wrzucam tutaj na tratwie jest, dwa plastiki.
Dobra.
I przy... Czekaj, a kotwicę na, na, na razie nie zrobimy, nie? Na początku.
Nie, na razie nie. Mam trzy plastiku. Jeszcze jeden i będziemy mieli filtr.
Wiem tyle, żeby się przydał nam, nie? Kotwica nam by się przydała do eksplorowania wyspy. Wysep.
No.
Nie wiem.
Na początku taką jednorazową można zrobić.
Wysp, przepraszam. Wysp. No taka jednorazowa też się przyda, bo trzeba brać pod uwagę, że ile masz.
No to wtedy kamienie trzeba, nie?
Mhm. Ja mam trzy kamienie, jakbyś chciał.
Spoko. Dobra, tam beczka i plastik będzie. A jak widzicie, Przemek ma w ogóle nick Nico Jenkins. E, ja też mam chyba jakiś inny w ogóle, czekajcie to. O, przecinkiem się robiło. A, ale nie widać tak mojego nicku. Przecinkiem sobie możesz trzecioosobową kamerę zrobić, jak ktoś mordo. Mewica już drze ryja. Nawet nie mamy nic, żeby zeżarła. Cztery plastiku jeszcze mordo potrzebuję, żeby kubki, kubek nam zrobić. Coś.
O, ktoś na sygnałach jedzie.
Jo?
Straż. Mhm.
<laughs>
Rekin płynie.
Drodzy widzowie, może się okazać, że zaraz skończy się odcinek.
A, no właśnie, a propos odcinka, mniej więcej tak około dwudziestu minut będziemy chcieli nagrywać. Żeby to w miarę szybko, fajnie i przyjemnie się oglądało.
dwudziestu, no tak wiadomo, jeżeli już tam będziemy ciągnąć jakąś fajną to, to tak. Ale też, żeby nie przedłużać, żeby utrzymać tą normę dwudziestu minut, nie?
Masz trzy plastiki, czy nie?
Tak. Nie, nie, mam zero plastiku, wiesz? Postaram się te beczki upolować.
Wow, to się łajba przechyla. Znaczy pani.
A, tam jest ten, nie? Plastiki są jak coś.
Gdzie?
Tam jest jakaś, czekaj, tam jest jakaś ta, nie tratwa, co to jest?
Ta, to jest tratwa.
Takie kurde. No, tratwa, no. Rozbita.
Aha, fajnie, że mi zabrało.
Dobra.
Jeszcze jeden plastik.
Tu spróbuję z tej beczki coś zgarnąć. Jeżeli dam radę złapać. Nie, nie dam rady jej złapać. Niestety. Wiesz, tak pewnie, żeby nie było zaraz, że zaczynamy serię, a ich nie kończymy. Yy, tak, tam wiadomo, no. C S A mamy już dokończone, tam wszystko nagrane. Tylko trzeba powrzucać. I będzie gites. Zrobiłeś kotwicę? A, to księżyc.
Nie.
Dobra, chcesz plastik? Mam jeden plastik.
Mam już. <laughs> Też zrobiłem akurat, wiesz.
Masz.
Dobra, woda się do picia robi. Ziemniaka też stawiłem na do żarcia.
A to masz, masz, mam buraka, wiesz? Bardzo. Nie mówię o sobie, tylko że mam jedzenie, nie?
Mhm.
Jak coś.
Ły.
<laughs> Jak widać, rekin poszedł spać. Powiedział, że takich lamusów nie będzie atakował. Dobra, jakbyś potrzebował plastiki czy inne takie, to, to, to wszystko tego mam. O kurczę, tam jest tata. Tratwa. Ale nie wiem, to jest za duże ryzyko. Jak na początku. Przydałby nam się ster, ale to też chyba do tego. Na razie to długa droga.
Masz sześć plastików? Pięć. Ała! I chuj.
Ej, mordo, masz linę? Jedną, a trzy liny masz?
Eee, dwie. Mogę mieć trzy.
Też on.
Mam trzy.
No to... Czekaj, bo to jest...
A co, chcesz wiosło zrobić?
Nie, zrób kotwicę nam.
Kamienia nie mamy. Jełopie.
Ja mam, mówiłem, że mam kamienia, tak?
Kamień masz? A wystarczająco na kotwicę?
Mam kamień. Mam tak, wystarczająco. Dlatego cię pytałem, czy masz ten. E, linę.
Łe, łe, łe. Dobra.
To pozbierajmy materiał, jak się zrobi spokojnie, to zrobimy tą kotwicę.
No to dużo jest.
Rzucę po tą beczkę. Mam. Dobra, troszeczkę zebrałem. Mam cztery kamienia. Z czego jeden na początku w ciebie rzuciłem.
Aha. Frajerze zrogowaciały.
Dobra, chodź na tratwę, dam ci ten kamień.
Chcesz wody?
Nie, nie mam zapotrzebowania.
Nie, Boże, nie ten przycisk.
Trzymaj.
Co?
Kamień poleciał obok ciebie.
Dobra, git.
Wiem, znam jedną sztuczkę, jak łatwiej wyspę zobaczyć z daleka. Patrzeć w róg ekranu, nie? Że tak od dołu patrzeć, spod byka jakby.
No ta. No.
Dobra, tam jest ten kontener. Dwa są kontenery w naszą stronę płyną. To można je zebrać. A jest wyspa, ty, po prawej stronie. Tutaj jak stoisz w rogu, wiesz?
Mhm.
Jest, ale nie płyniemy w jej stronę, więc... Mały problem. A czekaj. A żeby zrobić taką normalną kotwicę?
Spadłem z tratwy jakimś cudem.
Żeby zrobić normalną kotwicę, to co trzeba mieć? O, fajnie. Młotem da się go walić?
Jeszcze nie, mo nie możemy jeszcze mieć kotwicy, tak by the way.
A od czego się robi ten?
Co on coś zeżarł? Skąd to jest?
O, chciałem go uderzyć młotem i kliknąłem lewy, wiesz?
Aha.
Zapomniałem, że młotem nie możesz uderzyć. A tu siusiak nam zepsuł.
Jakieś funkcje są w ogóle nowe i...
Słucham?
To są funkcje jakieś nowe w tym młotku i nie ogarniam o co B jeszcze. Aha, możesz zbadać antenę, no teraz to jest w chuj potrzebne, no. Świetnie. Pizdę to ostatnie.
Ja zbieram surowce. No i weź w ogóle ode mnie, co? Masz żarcie, hop. Eee, projekt antena, mi to niepotrzebne śmieci. Proszę bardzo.
Zostaw to na razie.
Tak, ale mieszamy trzeba mieć, nie? No, tam podejrzewam, że te pierwsze odcinki to będą takie dosyć zanudzające z tego powodu, że wiesz, no tutaj się mało rzeczy dzieje, nie?
Tak.
Główną sprawą to jest zbieranie tych surowców. Ale no, kolejna dodatkowa seria. Wydaje mi się, że fajna. Wiesz co, ja bym rozbudował tutaj jedno.
Tak, ja też, no zaraz. Tylko chcę zrobić tą kotwicę, żeby materiałów nie zmarnować na nią.
O, tutaj jest fajny łuk. Szkoda, że na razie jest jeden ten. Ta jednorazowa kotwica.
Wow.
Musimy się nauczyć, nie? Jej robienia.
Tak.
A, czyli pewnie będzie trzeba podać ten odbiornik.
Zostaw.
Będzie ci to potrzebne?
Tak, zostaw na razie.
Eee, czekaj.
Miałem.
Dobra, ziemniak jest zebrany. To było na... Nie, na X przytrzymać.
My powinniśmy dodać, że <laughs> z reguły to będzie pewnie wyglądało tak, że ty będziesz coś rozbudowywał.
Ja pierdolę! Wylałem wodę.
Co zrobiłeś?
Dobro, do picia.
Po raz kolejny, nie?
Nie, to był te, teraz pierwszy raz i to był miski.
No to tam dokończę, że pewnie w większości będziesz ty na...
No, budowa przestawia takie rzeczy, bo ja jakby... I przy większości gry tak robiłem. Bo już kiedyś graliśmy sobie w Rafta, tylko że tak prywatnie, jeszcze wtedy nawet kanału nie miałem.
E... Jestem, słyszysz mnie?
Tak.
To masz bardzo duże problemy z internetem.
Tak?
Mhm. Odczuwam to dosyć mocno, wiesz?
<laughs>
Ja jestem na tratwie w ogóle.
Jesteś. Teraz tak?
Dobra. No zanurkowało mi tratwę, pokazuje mi, że tratwa nam się topi, wiesz?
O.
Aj kurczę. Dobra, wróciłem chyba. Jesteś?
Tak.
No dobra, to taki musiał być...
A pod kół się dropiło.
Poważnie?
No.
Ale i to wszystko dropisz od razu.
Przemek? Podnieś to, kubek sobie, później wodę się napijesz.
Kurczę, dziękuję.
Ała!
Kurde, powiedzi- powiedziałeś mi coś o dropieniu.
Chuju.
A właśnie, trzeba pamiętać, że jest plecak, nie? Coś takiego jak plecak. Bo tu wszystko powrzucałem i nie wiem, że kurczę, takie rzeczy mam. Inwentarz, nie plecak.
No.
Inwentory.
Na tobie.
Mhm. Dobra, ten młotek to ja tak właściwie wyrzucę na koniec, bo mi się plącze. Kurde, gdzie postawiłeś tą kotwicę jednorazową? Czy, a nie, już się rzuca.
Nie mam. Mam ją jeszcze. Znaczy mogę postawić, a później się rzucę, nie?
A już się rzuca, nie? Mhm.
Ale na razie nie chcę jej stawiać, bo się boję, że ją przypadkiem zużyjemy.
Wiesz co? Masz, Michał.
Wodę masz.
Masz. Ej.
Mam już włócznie.
A, no to czekaj. Wypij, to było lewy.
O.
No to możesz oddać ją.
Dobra.
Mi się przyda na tego menela, żeby nam nie gryzł tej tej.
Mm.
Tratetwy.
Ale się błysło, coś czuję, że będę jechał później. Ze straży. Mordo, nalej wody na bieżąco. Jeżeli masz kubek.
Już jest nalana.
Nie ma.
Nalewałem to.
Nie ma.
Nalej płyn.
Nie ma.
Co ty gadasz?
No, a to pewnie przez te lagi.
Klikam.
O, teraz słyszałem.
A teraz?
Jest.
Dobra. Nie, nie, przez lagi, bo ja brałem nalej, czyli wlewałem to na glebę, wiesz?
A.
A to się pod E robi po prostu.
Wyspica jest, czekaj. Wiosło, lina.
Ale nie używaj go. Jeżeli nie widzisz... A jest, wysypa, no.
<laughs>
Właśnie. No ten to będzie chyba zaraz gryz nam tratwę. Kurde, ja to bym go ogólnie uwalił, wiesz?
Kurczę. No. No to się ubije go zaraz. Ja go tam, wiesz, już mam na niego patent.
<laughs> No tak. To poczekamy, aż pod wyspę pójdziemy. No ja to ten, nie mogę. Nigdzie jechać, bo ja to czekam na walkę Mateusza Gamrota.
<laughs> Stary, zgadnij, ile już mamy minut.
Z piętnaście?
No, blisko było już czternaście.
No mówię, no to na początku to na pewno będą żmudne takie odcinki. Mało się będzie działo, ale obiecuję, że później się o, na pewno się rozwinie.
Wiecie co, ludzie? Zrobimy tak, jakiś e, krótki exploring tej wyspy i będziemy kończyć odcinek na wyspie, sobie skończymy ładnie. Elegancko tego. O, tu zap...
No, wydaje mi się, że to będzie okej.
Zbie zbierasz tam materiały ogólnie, jak coś widzisz?
Te, tak, ja mam siekierę, czy nie? I ogólnie zbieram materiał, jeżeli chodzi ci z boku tratwy.
Mhm.
Teraz będę zbierał też. Kilo by się nam przydał.
Kurde.
A nie, łupakiem może.
Defelek. Niedobrze. Gryzie, weź go.
No Jezu, te trzy hity.
Brawo.
Jak to się zleczyło?
Na sam prawy, na sam dół i na leczenie, na plusa musisz najechać.
Tak, tak, już wiem. Dobra, ty tu dopłyń. Zrób tą tratewę. Ja pójdę, zeksploruję to leciutko. Też nie mamy zbytnio dużo czasu.
Kurwa.
Mhm. Kwiaty podnosimy? Nie, na razie nie podnosimy kwiatów, nie?
No na razie nie, bo po co? Trochę daleko od wyspy stanąłem, ale trudno się mówi.
My możemy zrobić tak, że
Pech.
możemy zrobić, że zeksplorujemy całą wyspę. Mm, typu takie typowe surowce, drewno i ten. A w następnym odcinku możemy nurkować, nie? Ponurkować trochę.
Mhm.
Trochę surowca pozbierać, bo to ten surowiec tam z, z tego, z wody też nam się przyda.
Na razie nie, bo nie mam pieca. Kamienie na ten czas. O ty kurwa.
Spokojnie, później będzie się srała, nie ten, a nie gryzą. Się powzmacnia i będzie po sprawie.
Chodzi o to, że mnie gryzie coś, nie mogę go ominąć.
Kurczę, a powiedz mi,
Patrz.
skrzynkę możemy zrobić? Możemy, dobra.
Mhm.
Bo po tym exploringu trochę będę miał tego. O, już, już się sypie, że tak powiem. Zawias nam się przyda, nie?
Na razie tak średnio, ale go do skrzynki się włoży i tyle.
Mm. Dobra, wywalę surowego buraka, bo tu mam prosta zupa rybna. Przepis.
No to ten przepis wywal.
Chociaż...
Przecież on jest niepotrzebny.
No tak, na razie no, niepotrzebny.
I co?
Czekaj, gdzie tu można przejść? Łagodnie skoczyć. Znaczy się. Hop. Którym to się upał? To trzeba kilof jakiś zrobić, co nie?
Kurde felek. Czarno mam. Jebany rekin. Coś nie idzie mi dzisiaj z nim.
Nie, to nie tłucz go. Nie tłucz go.
No zabiję go, bo mięso będzie. Trzeba kamieni pozbierać.
Eee, no mam dwa tylko, no. Wiem, że cię nie satysfakcjonuje.
Nie, spokojnie.
No, ale kończę już, to tam chyba przedostatnie drzewo jest tej wyspy. Pozbieram jeszcze arbuzy. I to będzie na tyle w tym odcinkaju.
Wędkę by można było zrobić w sumie.
W sumie to może dobrze nawet, że jesteś tak daleko. Odpłynąłeś w sensie. Bo on się sfokusuje na nas i nie będzie ruszał tratwy. Dużych strat nie będziemy mieli.
Szmata jebana.
Mm, już się sypie. Nasiono tam było, tak?
Ue. No to chodź tu. Aha. Nie.
Nie gadaj.
<laughs> Nie, dobra. Git.
My nasiona też nam nie są niepotrzebne, bo nie mamy jeszcze plantacji.
No tak.
Nic nie... No chodź, no chodź, no chodź.
Gdzie on jest? Nie dogonisz go bez płetw.
No dostał szmata.
Serio. Próbowałem.
Tak, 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 wiem, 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 wiem. Chodź, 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 fokusuje się na mnie.
No nie zdążę do ciebie.
Dobra, dostał hity.
Ładny.
Chyba dostał hity. Gdzie on jest? Tu jest frajer.
Patrz, jebną.
O kurde, jaki jest wytrzymały, ty.
No te włócznie to wiesz.
No tak, racja, gówno robią.
Aha. <laughs> Masakra.
Nie no, wiesz, no na zakończenie odcinka by się przydało go ubić.
Nie no tak.
To skończmy jego żywot i skończmy odcinek. Szkoda, że nie można rzucać to włócznią, rzuciłbym mu w ryj.
Uważaj.
Spoko. Stówę mam. Kurde, zrobię skrzynkę. Mm. I potrzebuję zrobić tak. Weź daj mi. Masz odpadki, masz plastik i zrób skrzynki. Zabijesz tego brudasa?
Nie.
No, nie trafił mnie nawet.
Ktoś by się pytał, czemu stawiam na środku, a po to, żeby ten skurwol tego nie gryzł, bo często on trafia w te szersze. Nie ten po środku.
No chodź, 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 chodź tu pedale, chodź pedale. Dwa hity dostał, jeszcze żyje? Już łącznie z dwadzieścia hitów dostał, kurde.
No ja prawie co włócznie, włócznie na niego zużyłem, stary.
Nie no, spokojnie, zostało ile tam jeszcze? Oj.
Nie płyń do niego, tylko czekaj, żeby on do ciebie płynął.
Na razie. Czekaj. Hopla.
Dobra, jest.
Masz go?
W końcu ludzie, po ciężkich bojach.
Czekaj. Na zakończenie.
I ciach, mięsko z rekinka. <laughs>
No i dobra, trzeba chyba skończyć.
Także takim pięknym akcentem głową rekina na łbie Przemka będziemy kończyli ten odcinek. Także na razie, strzałeczka, trzymajcie się, cześć. A, i wypatrujcie drugiego odcineczka. Nara! Bang!
Smoke it up.